I tak, pierwsze pytanie. Czy od chwili, gdy wszyscy przeprowadziliśmy się do willi, ktoś z was zabierał cudze rzeczy bez pytania? Nie było, nie było.
Było, zawsze biorę żel od Ice'a. Więc to ty, dzisiaj się myłem mydłem przez ciebie. Znowu mi się skończył żel pod prysznic.
Nie było. Ice, odpowiedz. Było czy nie było?
Nie było, używam swoich rzeczy. Nigdy bym tak nie zrobił.
Świetnie, następne pytanie. Czy ktoś z was spiskował w willi przeciwko osobie, której nie lubi? To mnie bardzo cieszy. Wszyscy są tacy dobrzy. Nikt tutaj nie spiskuje. Nieprawda, niektórzy tutaj kłamią. Koteczek z Blondi spiskują przeciwko mnie. O, Blondi i Koteczek, to taka niespodzianka. Kłamałyście. Następne pytanie. Posłuchaj mnie, ty szara myszo, jesteś kapusiem? To był błąd. Kochani, odkąd przeprowadziliśmy się do willi, obowiązywała zasada nie flirtować z chłopakami i dziewczynami innych ludzi. Pytanie brzmi, czy całowaliście się z chłopakiem albo dziewczyną innej osoby? Kirilku, a ty nie?
Nie było.
O, czyli nikt tak nie miał oprócz Blondi. Blondi, a może powiesz nam wszystkim, kim jest ta osoba, z którą się całowałaś? No dawaj, Blondi, powiedz nam prawdę. Ja wam nie powiem. To osobiste, to tajemnica. Wiemy o tym tylko ja i on.
Dziewczyny, mam do was pytanie. Nie czułyście się źle, wydając wszystkie pieniądze swojego chłopaka na zakupy?
Czułam się źle. Kiril, przepraszam. Czuję się źle każdego dnia, w każdej minucie, w każdej sekundzie. Po prostu pomyliłam pliki gotówki. Dobra, nie mówmy o złych rzeczach. Następne pytanie.